Dzień dobry, Przemysław Kamiński z tej strony, firma Ventor. Moi drodzy, w tej dla nas wszystkich niełatwej sytuacji ja mam dla Państwa ważny komunikat. Chciałbym Was uspokoić i poinformować, iż wszyscy nasi specjaliści w firmie Ventor pracują normalnie, pracują zdalnie, tak jak większość dzisiaj w Polsce, ale to zdalnie to specjalnie przygotowany program dla Państwa i dla ułatwienia z nami kontaktu. Przede wszystkim chciałbym zachęcić do odwiedzenia naszej strony ventor.pl i tam w lewym rogu zobaczycie specjalny widget, który pozwala na komunikację z nami poprzez czat pisany tekstem wiadomości, które docierają bezpośrednio do naszych specjalistów. Jak również w drugim przeciwnym rogu będzie specjalnie przygotowany, już jest specjalnie przygotowywany czat i widget, który będzie pozwalał na komunikację wideo z naszymi specjalistami. Czyli jak wejdziecie na naszą stronę i będziecie potrzebować się z nami porozmawiać, oczywiście standardowymi środkami komunikacji, jak telefon czy też e-mail, oczywiście wszyscy pracujemy, aczkolwiek te dwa nowe systemy są specjalnie na ten czas przygotowane i już zostaną z nami. To jest przede wszystkim możliwość porozmawiania z nami poprzez wideo, które jest bezpośrednio dostępne na stronie. To wideo po kliknięciu tego widgetu łączy Państwa bezpośrednio z naszym specjalistą i jest przygotowane w taki sposób, że nie potrzebujecie żadnego dodatkowego oprogramowania. Po prostu klikamy w widget wideo, połączenie wideo i automatycznie w tym momencie nasz specjalista zgłosi się również w połączeniu wideo z Państwem. To ma nam ułatwić kontakt w tym trudnym czasie dla nas wszystkich. Natomiast dla tych osób, które nie chcą rozmawiać poprzez wideo, pozostaje oczywiście telefon i mail wspomniany na początku, aczkolwiek mamy też nowość taką, która pozwala na komunikację czat, czyli komunikację również bezpośrednio z naszej strony. Klikając w odpowiednią ikonkę w lewym dolnym rogu, możecie połączyć się z nami poprzez czat i korespondować z naszymi specjalistami pisemnie. Natomiast ja Was serdecznie zapraszam do tej komunikacji wideo, bo ona bardzo ułatwi nam z Państwem tą bieżącą komunikację. Ona też pozwala przedstawić dwuekranowo to, o czym rozmawiamy i poprzez to wideo będziemy mogli z Państwem komunikować się w najbliższym czasie. Zachęcam bardzo serdecznie do tej komunikacji. Życzę Wam dużo zdrówka i do usłyszenia w kolejnym wideo, o którym będę rozmawiał, będę opowiadał o tym, jakie nowości przygotowaliśmy dla Państwa w najbliższych dniach. Także zachęcam Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia w następnym połączeniu wideo właśnie z Tobą. Dzięki i pozdrawiam.